Dzień dobry, za chwilę będę rozmawiał z dziennikarką Natalią Żabą o sytuacji na granicy serbsko-kosowskiej. Dzień dobry, pani redaktor.
Dzień dobry i dziękuję za zaproszenie.
Niedawno na granicy serbsko-kosowskiej doszło do wymiany ognia. Czy pani zdaniem Rosjanom uda się skutecznie zamieszać chochlą w kotle bałkańskim?
No, takie proste jedno zdanie wymaga bardzo wielu wyjaśnień. Pierwsze, Mianowicie, po pierwsze, nie wiem, o jakiej wymianie ognia dokładnie pan mówi, ponieważ od kilku dni mamy rzeczywiście podniesienie ogromnej tensji na granicy kosowsko-serbskiej.
Mianowicie?
Kilkukrotnie też podobno wchodziło wojsko, już przechodziło granicę, natomiast z tego, co z moich informacji wynika i ogólnie tego, co zostało potwierdzone, że żadnego wojska tam obcego nie było. I jest to informacja świadomie rozpraszana przez różnego rodzaju fejkowe profile, przez różne media społecznościowe. Zresztą Kosowo naprawdę straszliwie cierpi, jeśli chodzi o rozprzestrzenianie się fake newsów przez platformy społecznościowe, albo przez strony do tego dedykowane, albo przez właśnie profile różnego rodzaju. I bardzo, bardzo trudno jest się w takiej hybrydowej rzeczywistości odnaleźć. Unikam też bardzo określenia kocioł bałkański. Uważam, że coś takiego w ogóle nie istnieje. To zostało wymyślone na kanwie na pewno wojen i chaosu, a także przygotowań do wojen. Natomiast myślę, że to określenie jest straszliwie niesprawiedliwe
A dlaczego?
dla Bałkanów, dla mieszkańców, dlatego że sugeruje, że tam nigdy nic nie może się zmienić, że w tym kotle zawsze się będzie gotować jedno i to samo. Tymczasem są to i <laughs> w efekcie mamy sytuację, która jest absolutnie patowa i na zewnątrz wychodzi rzeczywiście informacja, że w bałkańskim kotle, w bałkańskim tyglu nie da się nic już zrobić i zawsze będzie tak samo. Co jest nieprawdą, na Bałkanach jest wszystko możliwe, i dobre, i złe. A to, że tak długo bardzo czekamy na okres tranzycji powojennej, żeby w końcu go zamknąć i otworzyć zupełnie nowy etap, to nie jest przez to, że się Bałkańczykom nie chce, nie mają ochoty na zmiany, czy po prostu wolą żyć tak, jak żyli. To jest efekt działań zakulisowych bardzo wielu aktorów, nie tylko politycznych, myślę tu też o mafii, która się rozprzestrzeniła na Bałkanach przez ostatnie dekady. To jest efekt źle przeprowadzonej tranzycji, która zbyt długo trwa. Efekt też niechęci lokalnych polityków, którzy są umoczeni w różnego rodzaju mafijne interesy, by tych zmian dokonać, bo to oczywiście będzie wtedy na ich niekorzyść. Efekt tego, że Europa zapomniała o Bałkanach zajmując się swoimi problemami i ich czas trochę, kiedy ten fokus był rzeczywiście większy, przeminął. Efekt tego, że na półwysep weszli aktorzy dużego kalibru, ale z nie tak dobrymi chęciami. Myślę tu o Chinach oczywiście i o zawsze obecnej Rosji, która zawsze miała ogromny, ogromny interes w tym, żeby na Bałkanach mieszać.
Właśnie powiedziała Pani, że Europa zapomniała o Bałkanach. Właśnie co Europa powinna zrobić, żeby jakoś uspokoić sytuację na Bałkanach, żeby fake newsowych, jak powiedziała Pani wcześniej, fake newsowych tam informacji, dezinformacji w sprawie Bałkan nie było i żeby ogólnie rzecz biorąc sytuację na Bałkanach trochę uspokoić.
Co powinna zrobić? Wie pan, jak myślę o tym, o realnych krokach, które należy przedsięwziąć, a nie tylko trzymać kija z marchewką i obiecywać różne rzeczy. Bardzo trudno jest mi określić, w jaki realnie sposób Europa mogłaby teraz zacząć działać w momencie, kiedy mamy wojnę tuż za naszą granicą i dzieje się mnóstwo po prostu bardzo skomplikowanych i trudnych sytuacji. Na pewno mogę powiedzieć, że błąd został popełniony w momencie kilka lat temu, to było bodajże 4 na zjeździe w Sofii. Tam Emmanuel Macron powiedział i powtarzał to wielokrotnie jeszcze wcześniej i później, że Europa nie jest gotowa na rozszerzenie i przyjęcie tak problematycznych państw, jak właśnie państwa Bałkanów Zachodnich. I to rzeczywiście w tamtym momencie, kiedy Macedonia godziła się po wieloletnim sporze z Grecją, kiedy Albania próbowała dokonywać szeregu reform po to, by móc spełnić oczekiwania Unii Europejskiej, no rzeczywiście było trudne do przyjęcia, myślę, dla wielu społeczności lokalnych, tych politycznych i tych mniej. Myślę, że z jednej strony w związku z powyższym mówię o tym dlatego, że to naprawdę wtedy był ogromny cios dla Bałkanów i zaprzepaścił trochę też nadzieję ludzi na to, że ktoś ich jeszcze w ogóle chce. Mówię ludzi, dlatego że elity polityczne oczywiście rozgrywają swoje gry i przykładem tego najlepszym jest absolutnie Serbia, gdzie z jednej strony Aleksander Vučić obiecuje europejską przyszłość, kiedy jest w Europie i kiedy mówi w Bundestagu, kiedy spotykał się z Angelą Merkel, a później z Olafem Scholzem, obiecuje, że Serbia wstąpi do Unii i że wszystkie wymagania spełnią, a potem wraca do domu i robi coś zupełnie odwrotnego. Odwrotnego mówiąc, myślę chociażby o obecnym podnoszeniu tensji z Kosowem, bo to nie jest realna sytuacja zagrożenia militarnego.
Przyczyną incydentu była zapowiadana wymiana serbskich tablic rejestracyjnych i dokumentów przez rząd kosowski oraz kwestie etniczne. Czy uda się uniknąć konfliktu w tym regionie?
Ale nie da się uniknąć, dlatego że ten konflikt i ta wojna trwa. One trwają od lat i nigdy nie zostały zamknięte tak na dobrą sprawę. Więc my nie mówimy to o unikaniu, tylko mówimy o życiu w permanentnym konflikcie, który na zewnątrz wygląda jak zamknięty, a w realności jest po prostu zamrożony i tylko od czasu do czasu, kiedy to odpowiada lokalnym politykom, zostaje odmrażany lub podgrzewany, może dokładniej mówiąc. Przypomnę panu, że kilka lat temu myśmy mieli polityczne morderstwo w Kosowie, właśnie w kosowskiej Mitrowicy, kiedy Oliver Iwanowicz został po prostu <laughs> zamordowany i to była forma egzekucji mafijnej, zabity z karabinu maszynowego przed własnym biurem. Centrum miasta, które jest jednym z najbardziej obserwowanych i obłożonych kamerami miejscem chyba w Europie już dzisiaj. Więc żadne wydarzenia tego typu nie są przypadkowe. I Oliver Iwanowicz był uważany za nieformalnego przywódcę lokalnych Serbów. Mówię o lokalnych, czyli o Serbach z północy Kosowa. Nie był uważany za sojusznika Belgradu, a próbował stworzyć własny ruch, który by reprezentował bezpośrednio interesy lokalnych Serbów, bo umówmy się, że oficjalny Belgrad tych interesów realnie też nie do końca reprezentuje. Tak naprawdę kosowscy Serbowie są chyba jedną z najbardziej zinstrumentalizowanych mniejszości w regionie, w sensie, którą używa Belgrad bezprecedensowo do swoich celów politycznych po prostu. A to jest destabilizacja Kosowa chociażby, ponieważ Belgrad nigdy się nie pogodził z tym, że wojnę przegrał i Kosowo stracił. I cały czas działa na tym przy wsparciu ogromnym Rosji, żeby Kosowo destabilizować. Każda taka sytuacja, czyli znowu mamy problem na granicy, rząd kosowski rzeczywiście, to co pan powiedział, przegłosował prawo, na mocy którego Serbowie z Serbii nie mają prawa wjazdu na teren Kosowa z serbskimi dokumentami. Czyli oni muszą mieć wydany na papierze A4 specjalny list potwierdzający, skąd oni pochodzą, gdzie mieszkają, ale nie może być to serbski paszport. To samo od lat funkcjonuje dla kosowskich Albańczyków, którzy jeżdżą do Serbii. Ich dokumenty, paszporty, dowody nie są uznawane przez stronę serbską i oni jadą z taką kartką zawsze papieru A4, to się nazywa letternioftimi po albańsku i po prostu pogranicznikom pokazują to na granicy. Więc w tym momencie Prisztina robi coś, co już funkcjonuje po stronie serbskiej. No i z tego, a to jest fantastyczny pretekst dla strony serbskiej, żeby po prostu prowokować protesty i robić cały ten spektakl, bo to de facto jest spektakl po prostu. I proszę zobaczyć, jak to fantastycznie działa. Mamy sierpień, mamy wojnę z Rosją w Ukrainie, dzieją się tam straszne rzeczy, a nagle media po prostu są sfokusowane na tym, co się dzieje na granicy, która uznana nie jest, gdzie realnie tego zagrożenia ogromnego nie ma, bo trudno, żeby Serbia pokusiła się o walki z KFOR-em, który jest obecny w Kosowie i siłami natowskimi. No a jednak mówi się o tym bardzo dużo, chociaż tak na dobrą sprawę tam się nic realnie nie zmienia. Ambasador amerykański w Prisztinie poprosił o przełożenie decyzji o implementacji porozumienia do końca sierpnia. No i tyle. I sprawa pewnie w ten sposób się zamknie.
Właśnie tu bym postawił kropkę i mianowicie wrócił do tego, co pani powiedziała, że sytuacja tam między Kosowem a Serbią jest napięta od jakiegoś czasu, i tutaj mianowicie, jeżeli sytuacja stałaby się jeszcze bardziej napięta, to jednak doszłoby do konfliktu, konflikt, który trwa właściwie od kilku lat, tak jak pani powiedziała, wymknąłby się spod kontroli, to co oznaczałoby dla świata i Europy właśnie ewentualny konflikt na Półwyspie Bałkańskim?
Konflikt między Kosowem a Serbią trwa od dekad. Patrząc na całość problemu, to jest ponad 100 lat i formacja mitu kosowskiego u Serbów. W latach 80. Jeszcze za czasów Jugosławii ten konflikt się wzmocnił, ponieważ Albańczycy z Kosowa zaczęli dążyć do większej autonomii niż mieli. I oczywiście Belgrad się na to nie zgadzał. I pieczątką i kropką nad i były oczywiście ostatnie wojny, które zakończyły się bombardowaniem i odłączeniem się w 2008 roku od Jugosławii Kosowa ostatecznie. Także ten konflikt trwa lata i został w tym momencie zamrożony. Co oznacza zamrożony? Że ludzie nie wychodzą z karabinami na ulicę i się nie zabijają, ale on trwa. I wojna trwa, przeniosła się tylko na inne na inne, jakby to nazwać, no, na inne,
Na inne pole.
w inną przestrzeń, na inne pola. Więc musimy być tego świadomi, jak rozmawiamy dzisiaj o Kosowie i Serbii. Oni się nigdy nie pogodzili, nie uznają się i się nienawidzą po prostu. Konflikt jest nadal, trwa. Teraz czy jest możliwy konflikt zbrojny? Tak? O to mnie pan pyta, rozumiem teraz, między Kosowem a Serbią.
Tak.
Biorąc pod uwagę, że obecnie w Kosowie stacjonują siły KFOR-u, że mają ochronę NATO, ja w obecnej sytuacji i tak jak możemy to mówić dzisiaj o tej sytuacji, jak ona wygląda, nie wyobrażam sobie, że Serbia najeżdża Kosowo i daje sobie możliwość walki po prostu z siłami międzynarodowymi. Oficjalny Belgrad, że to robi, że tam wysyła swoją armię. Nie wyobrażam sobie tego. Natomiast, tak jak mówiłam, ta wojna toczy się na wielu innych polach i toczy się bardzo przebiegle. Myślę też, że ogólnie na Bałkanach zakończył się ten etap, gdzie jeżdżą czołgi po prostu i kraje się napadają. Ale przyzna pan sam, że 30 lat tranzycji, bardzo nieudanej zresztą, to już jest wystarczający powód do zmartwienia. To, jak rozwinęło się podziemie i to, jak bardzo oficjalnie też nie mamy do końca informacji, kto jest tym podziemiem, bo na przykład chociażby w przypadku zabójstwa Olivera Iwanowicza pewne nazwiska osób potencjalnie odpowiedzialnych wyszły po raz pierwszy w przestrzeń publiczną, co jest niesłychane na Bałkanach, bo tam w przestrzeni publicznej bardzo dużo rzeczy się znajduje, tylko kwestia tego, na ile ktoś jest silny, żeby móc o tym realnie rozmawiać. Więc to są bardzo niebezpieczne rzeczy i to się dzieje cały czas. Cena tego jest ogromna, bo to nie jest tylko kwestia zakończenia procedury unijnej, tylko to jest kwestia tego, jak żyją ludzie. Proszę sobie wyobrazić, że w Kosowie są osoby, ja je znam osobiście, mieszkające w enklawach serbskich na północy. Jedna z moich koleżanek, pomimo że urodziła się właśnie tam koło Zweczana, takiej małej miejscowości właśnie osadzonej na północy, po raz pierwszy Albańczyka zobaczyła w swoim wieku, kiedy miała 20 lat. Chłopak mieszkał 5 lat, był oddalony 5 kilometrów dalej od niej. To jest niesłychane w XXI wieku. To jest cena, którą oni płacą. No, ona jest okropna.
Wracając do mojego poprzedniego pytania, jeżeli chodzi o konflikt, tak jak powiedziałem, jeżeli ten konflikt by się odmroził, to jak to mogłoby wpłynąć na państwa byłej Jugosławii?
Konflikt między Serbią a Kosowem jest głównym destabilizatorem, jeśli chodzi o cały region. Co to znaczy? Że tak długo, jak on nie jest rozwiązany, tak długo region będzie bardzo wrażliwy i taki fragilny na wpływy, których tam nie chcemy widzieć, czyli chociażby rosyjskie. Jeśli, <laughs> tak jak mówię, ja nie wierzę w żadne interwencje zbrojne typu Serbia napada Kosowo. Nie widzę takiego scenariusza, że wojsko serbskie dzisiaj wchodzi. No, nie wiem, coś by musiało się naprawdę w porządku światowym zupełnie takiego wydarzyć, że chyba wszyscy byśmy musieli wtedy uciekać skądś. Natomiast ten konflikt jest kluczowy i jego rozwiązanie jest kluczowe, jeśli chcemy myśleć o stabilnych Bałkanach w przyszłości. Jeśli to się nie zadzieje, to cały czas będziemy mieli takie trzęsawki typu właśnie tego przedstawienia, o którym mówimy od paru dni na granicy, czyli blokady, barykady, informacje o tym, że wchodzi wojsko, nie wchodzi wojsko, ktoś strzela. W Mitrowicy ktoś strzela każdego dnia, tak na dobrą sprawę. Tam mamy do czynienia z porachunkami mafijnymi, bardzo często wybuchają jakieś samochody, są podpalenia i są strzelaniny po prostu od czasu do czasu, ale nie takie jak nie z karabinu maszynowego, tylko po prostu zdarza się, że ktoś zostaje po prostu zabity gdzieś w nocy na ulicy. To nie jest bezpieczne miasto. Natomiast region płaci wysoką cenę za to, że Kosowo i właśnie Serbia pozostają w tym głębokim konflikcie i go nie rozwiązują.
Właśnie, jeżeli chodzi o sytuację, właściwie porządek światowy, jak pani to ujęła, w związku z napiętą sytuacją na granicy serbsko-kosowskiej władze Serbii zapowiadają, że poproszą o pomoc wojska rosyjskie. Jak pani sądzi, czy Rosja udzieliłaby takiego wsparcia?
Nie wiem, czy pan pamięta, ale w czasie wojny rzeczywiście wojska rosyjskie były obecne w Kosowie i rzeczywiście udzielały wsparcia Serbom. W tym momencie to by oznaczało angażowanie się w walki na cudzym terenie. Nie wiem, czy to jest realnie możliwe i czy rzeczywiście Rosja w ogóle rozmyśla w tą stronę. Nie uważam też, żeby Serbia była aż tak ogromnym partnerem dla Rosji, jak się przedstawia. Myślę, że to jest bardziej PR Aleksandra Vučicia, który na tym zbija rzeczywiście punkty u swojego elektoratu konserwatywnego, który rzeczywiście ma te sentymenty prorosyjskie bardzo rozwinięte. Nie sądzę, aby Władimir Putin w jakikolwiek sposób aż tak wysoko ocenił przyjaźń z Serbią, żeby wysyłać wojska do Kosowa obecnie. Natomiast na pewno idzie mu na rękę to każdy konflikt na Bałkanach, który Pokazuje, że Unia Europejska jest bytem bezsensownym, że nic nie wynika z tego, że gdzieś tam ta współpraca istnieje, że Stany Zjednoczone są słabe i nie potrafią sobie poradzić. Na pewno jak najbardziej idzie to na rękę Władimirowi Putinowi.
I właśnie nawiązując trochę do Pani odpowiedzi, czy w Pani ocenie może to być pretekst dla Władimira Putina, żeby wysłać na Półwysep Bałkański wojska w celu przeprowadzenia operacji specjalnej, zwłaszcza że mamy też wojnę na Ukrainie?
Nie wiem, ja takich informacji nie posiadam. Czy to jest możliwe? Powtarzam jeszcze raz, wszystko jest możliwe w dzisiejszych czasach, już szczególnie kiedy mamy otwarty konflikt na jednej granicy Unii Europejskiej praktycznie. Myślę, że byłoby to, znaczy wojsko. Ja nie wierzę w otwarte militarne jakieś możliwości, natomiast na pewno, znając po prostu sposoby działania Rosji i tego, jak bardzo Bałkany są im potrzebne do tego, żeby właśnie jątrzyć, to nie zdziwiłabym się, gdyby różnego rodzaju akcje były planowane. Zresztą proszę sobie przypomnieć, co się działo na Bałkanach, kiedy Czarnogóra wstępowała do NATO kilka lat temu. Proszę sobie przypomnieć, co się działo w Polsce wtedy. I później dowiadywaliśmy się, że też w Czechach i na całej długości południka tego GMT+1, więc nie można wykluczyć żadnych takich działań, absolutnie. Natomiast ja nie posiadam informacji w tym temacie, czy coś się dzieje, czy coś się nie dzieje. Na pewno przezorny zawsze ubezpieczony i należy się spodziewać różnego rodzaju nieprzyjemności zwyczajnie, bo o to w tym Putinowi chodzi, żeby destabilizować.
Kosowo swoją niepodległość ogłosiło w 2008 roku, jednak w państwie tym mieszka około 50 tysięcy Serbów, którzy nie chcą podporządkować się instytucjom albańskim. Czy Kosowo ma na tyle sprawny aparat państwa, żeby przeciwdziałać działaniom Serbów, które mogą destabilizować kraj?
<clears throat> Ja nie bardzo rozumiem to pytanie. Ono się tyczy, że Serbowie lokalnie destabilizują Kosowo?
Tak.
O to panu chodzi?
No, o to mi chodzi.
Wie pan co, no ta sytuacja nie jest taka czarno-biała do końca. Kosowscy Serbowie, pytanie na przykład, dlaczego oni nie chcą się podporządkować, a z drugiej strony przecież się podporządkowali, wzięli udział w wyborach chociażby pierwszych w 2016 to było roku. Serbowie są wcielani do policji kosowskiej i dostają wypłaty z budżetu kosowskiego. To nie jest tak, że wszyscy nie chcą się podporządkować, czy nie są zespoleni. Ludzie są naprawdę zmęczeni, mają dosyć takiego życia po prostu w totalnym rozkroku. Kto się nie chce dostosować? Najczęściej są to osoby, które rzeczywiście mają głębokie związki z Belgradem, reprezentują interesy Belgradu, które, powtarzam, nie są tożsame z interesami kosowskich Serbów per se. To jest raz. Dwa, dostają też nadal podwójne wypłaty, czyli raz z budżetu kosowskiego, a dwa z budżetu belgradzkiego. Więc dla nich oczywiście, że ta sytuacja się nie opłaca, no bo tracą na tym, co zyskiwali w statusie quo. Więc czy instytucje kosowskie są na tyle silne? Mamy w Kosowie bardzo ciekawą sytuację ogólnie polityczną i czy to instytucje są w stanie wynieść to wszystko? Ewidentnie państwo jest bardzo fragilne jeszcze nadal i w takim okresie dorastania. Natomiast mieliśmy ostatnio też ogromną zmianę systemu i władzy w ogóle w Kosowie, kiedy po raz pierwszy w historii tego kraju odeszli od władzy ludzie, którzy wcześniej bezpośrednio uczestniczyli w wojnie. Myślę tu o wszystkich generałach i komendantach wojennych, w tym Hashimie Taczim, który od samego początku w Kosowie miał ogromną swoją rolę polityczną. Myślę o Ramuszu Haradinaju, Kadrim Veselim i tak dalej, i tak dalej. I nagle władzę przejął Albin Kurti i jego ekipa, którzy nigdy wcześniej władzy w Kosowie nie mieli. Czy są w stanie zbudować od nowa instytucje? Oni mają dwa zadania bardzo, bardzo konkretne. Jedno to jest wyczyścić kadry z pozostałości naprawdę mafijnych i to jest już trudne zadanie, bo tych ludzi też nie jest na pęczki w Kosowie i nie można sobie ich urodzić ani sklonować. Dwa, stworzyć silne instytucje. Czy będą na tyle silne? Zobaczymy. On zawsze zapowiadał to, że jego przyjście do władzy nie oznacza w żaden sposób problemu dla kosowskich Serbów, tylko dla Belgradu. Zapraszał wręcz kosowskich Serbów do współpracy jak najściślejszej. Czy to się uda, czas pokaże. Ale to jest bardzo trudne zadanie, nawet dla instytucji, które są już dojrzałe, jeśli chodzi o ich wykształcenie.
A na koniec już zadałbym tylko takie pytanie, o czym też pani wspominała. Serbia utrzymuje bliskie stosunki z Chinami, które w ostatnim czasie dostarczały jej broni. Jak napięcie między Kosowem a Serbią może wpłynąć na rywalizację Stanów Zjednoczonych i Chin w sytuacji, gdy rośnie napięcie między Pekinem a Tajwanem?
Trudno jest mi to przewidzieć, bo też trochę skala jest nieporównywalna. Na pewno nie na rękę krajom demokratycznym jest sytuacja, w której mamy konflikt Kosowo-Serbia z bardzo wielu i różnych przyczyn. Natomiast jeśli chodzi o same Chiny, one bardziej są zainteresowane na Bałkanach wpływem takim gospodarczym.
I tutaj bardzo konsekwentnie budują swoją pozycję od lat, bazując też na tym, że właśnie Zachód nie ma za bardzo ekonomicznego interesu, jeśli chodzi o Półwysep Bałkański. Natomiast rozgrywki między światowymi siłami, tutaj Chiny, Stany Zjednoczone, właśnie dalej w konsekwencji Chiny, Tajwan i ta relacja, w różny sposób sytuacja i ten status sui generis może być wykorzystywany Kosowa i to pokazał Władimir Putin, jak bardzo sprytnie przechodzi od kwestii statusu Kosowa jednostronnie ogłoszonej niepodległości od Serbii, która się wydarzyła w wyniku wojny, to raz, która się wydarzyła w wyniku po prostu mordowania cywili też między innymi, bo pamiętajmy, że w Kosowie mieliśmy sytuację w 98 i 9 roku, kiedy najpierw jednostki paramilitarne związane z oczywiście rządem ówczesnego dyktatora Miloševića robiły czystki w wioskach albańskich, po czym wchodziło wojsko i policja i dokonywały reszty prac. I w tej atmosferze NATO bombardowało Kosowo i Serbię i w tej atmosferze została przerwana wojna i w 2008 ogłoszona niepodległość jednostronnie. Tą historię i sytuację sprawnie wykorzystywał Władimir Putin w rozmowach chociażby z Antonio Guterresem w Moskwie, które się odbyły w kwietniu tego roku, mówiąc, że tak samo Donbas może się oderwać od Ukrainy, gdzie wiemy, że sytuacja nie jest tożsama oczywiście i wiemy, kto jest najeźdźcą, tak? Więc bardziej widzę w tym momencie takie próby, bardzo potocznie mówiąc, okręcania kota ogonem, niż jakieś bezpośrednie fizyczne akcje w tym temacie. I przypomnę też, że Chiny militarnie raczej nie są zainteresowane tak bardzo Bałkanem. Ich rzeczywiście interesuje infrastruktura, duże projekty infrastrukturalne, które zresztą realizują w nie najlepszy sposób oczywiście dla lokalnej społeczności i dla dobrobytu w ogóle regionu, no ale to się dzieje, więc oni się realizują w ten sposób bardziej obecnie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.